Pokoju tłoczyły się ciotki, pani Wielosławska, służące, Maciejunio, Wojciunio. Wszystko to bełkotało, biegało, coś przynosiło i wynosiło, radziło i płakało.
Najtrzeźwiejszy był Maciejunio, który wciąż coś dźwigał i wszystkich uspokajał. Cezary jego pociągnął za ramię i spytał szeptem, co się stało? Panienka zaniemogła. Co jej jest? Straszne boleści. Żołądkowe? Nie, to coś złego. Nachylił się do ucha Baryki i stanowczo wyszeptał. To mi wygląda na otrucie. Sama miałaby się otruć? Tego nie wiem. Przyszła z ogrodu z krzykiem i łot tak się wije już z godzinę czasu. Otrucie nie mogłoby trwać godzinę czasu. Nie wiem, jakby...
Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego,
Późno. Kto tu z państwa jest pan?
Leków przeciwwirusowych, obok, powtarzam, innych wielu leków przeciwwirusowych, rekomendowane także w Polsce przez
W pokoiku, gdzie nigdy jeszcze nie był. Uderzył go potworny wygląd twarzy Karoliny.
Jęknęła. Panie Cezary, żegnam pana.
Co pani zrobiła? Krzyknął w uniesieniu.
Ja, ja nic nie wiem, co się dzieje ze mną.